Lenovo Tech Zone, czyli forum miłośników technologii. Rejestruj się, wypowiadaj i zgarniaj nagrody. Co miesiąc do wygrania dwadzieścia zestawów z gadżetami Lenovo, a raz na jakiś czas nagroda główna w postaci tabletu Yoga Tab trzy Pro. Szczegóły w opisie filmu.
Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przyjrzymy się myszce SteelSeries Rival trzysta. Jest to myszka oczywiście typowo przeznaczona dla graczy, kompatybilna z Windowsem, jak i również z Maciem. Z tyłu znajdziemy kilka ciekawych informacji, między innymi na temat optycznego sensora, jaki w tej myszce został zastosowany. Nie wiem, czy nie pomylę nazwy, jest to PixArt P M W trzydzieści trzy dziesięć, rozdzielczość od pięćdziesięciu do sześciu tysięcy pięciuset C P I. Tak naprawdę w C P I podobno się powinno wyrażać rozdzielczość myszki, a nie w D P I. Ja tutaj Wam podam różnicę między tymi oznaczeniami. D P I jest to dots per inch, czyli ile mamy kropek, ile kropek nam się zmieści na odległości jednego cala, natomiast C P I jest to counts per inch, e, inaczej można powiedzieć ilość wirtualnych pikseli, które zmieszczą się nam, jed-, e, nam na jednym calu. Także tak to wygląda. Jest to płynna regulacja, mamy dołączony soft, także za chwilkę sobie zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. I co jeszcze tutaj producent podaje, to że nie mamy żadnego przyspieszenia sprzętowego w tym sensorze, co oczywiście wpływa pozytywnie na precyzję, e, tutaj podczas grania. Możliwość zabawy z podświetleniem możemy sobie konfigurować w dowolny sposób, też sobie później to sprawdzimy. Przełączniki SteelSeriesa, e, przewidziane na trzydzieści milionów kliknięć, także tyle z ciekawszych chyba rzeczy. Oczywiście nie będę mówił tutaj o tym, że mamy jakieś tam gumowe pady na myszce i tak dalej, i tak dalej, bo to sobie zobaczymy już na żywo i zobaczymy, jak myszka wygląda.
Akcesoriów tutaj SteelSeries nie zaszałam niestety. Mamy dołączone w komplecie tylko i wyłącznie dwie naklejki i to wszystko. I sama myszka oczywiście od góry powleczona powłoką taką gumowaną, antypoślizgową. Raz, że nie będzie się to palcowało, a dwa, że oczywiście palce się nie będą ślizgały. Również na górnej części myszki podświetlane logo SteelSeries. To podświetlenie sobie później zobaczymy, jak wygląda już w praktyce. Jeżeli chodzi o boki myszki, to po obydwu stronach mamy gumowe pady, tak abyśmy pewnie ją trzymali w dłoniach. Przyciski dwa po lewej stronie funkcyjne, także jest to myszka typowo kierowana dla graczy praworęcznych. Na górze znajdziemy przycisk do zmiany D P I, jak również podświetlane kółko. Co ciekawe, z tyłu myszki macie taką gumową zaślepkę z logo Rivala. Możecie sobie ją wyjąć i modyfikować pod własnym kątem. O co chodzi? Wchodząc na stronę SteelSeriesa, możecie sobie ściągnąć gotowy projekt i później go przerobić pod własnym kątem, na przykład dać wasze imię i wydrukować na drukarce trzy D, zamienić tą tutaj zaślepkę z tą oryginalną. Także naprawdę bardzo fajny, moim zdaniem, bajer. Na spodzie znajdziemy cztery wymienialne ślizgacze. Szkoda, że nie mamy ich dołączonych w komplecie. Mówię oczywiście o tych zapasowych i nasz sensor optyczny.
Co do samej ergonomii myszki, moim zdaniem mogła być ona troszkę szersza. W przypadku dużych dłoni i chwytu palm, którego ja używam, zobaczcie, że tutaj palcem serdecznym i tym małym będziecie jeździli po podkładce, także troszkę ta myszka mogła być tutaj szersza lub mieć jakiś wypust do, jako podkładka pod te palce. Natomiast jeżeli chodzi o sam profil myszki, to u góry nie mam żadnych zastrzeżeń. W przypadku chwytu klau będzie ona bardzo również pewnie trzymana w dłoniach dzięki tym gumowym padom po bokach. Teraz zerkniemy sobie szybko na soft dołączony do myszki. Co ważne, jest to soft zwany SteelSeries Engine trzy, także obsługuje on wiele innych również urządzeń tej marki. Macie na przykład klawiaturę i myszkę. Za pomocą tego jednego programu możecie sobie wybierać między swoimi urządzeniami. Co bardzo ważne, możemy sobie tutaj programować przyciski w tej myszce, tworzyć makra, czy też na przykład przyporządkować dane klawisze z klawiatury, czy na przykład stworzyć klawisze multimedialne. Możemy również każdy z tych przycisków deaktywować. Ważna sprawa, jeżeli stworzymy na przykład sobie makro, możemy sprawić, aby po wciśnięciu tego klawisza było ono powtarzalne. Niekoniecznie musimy cały czas tym klawiszem klikać. Mamy również menadżer makr i tak dalej, i tak dalej. Zmiana podświetlenia kółka, kolorów naprawdę mamy do wyboru, do koloru. Dla każdego sprawy tutaj wystarczy możliwość, żeby było to stałe podświetlenie, czy też mrugające, czy też zmieniające się kolory. To samo jeżeli chodzi o nasze logo na myszce. Do możliwości naprawdę macie tutaj sporo. Kolejna rzecz, ustawienie C P I. Rozdzielczości C P I macie dwie możliwości, czyli macie ustawienie sobie powiedzmy dwóch profili pod własnym kątem. Ja ustawiłem tysiąc pięćset pięćdziesiąt i powiedzmy trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. Na tych będę robił później testy interpolacji. Także ten przycisk na górze będzie właśnie umożliwiał Wam zmianę między tymi dwoma poziomami. Także szkoda, że nie mamy tych poziomów więcej, tylko dwa, ale tragedii, powiem Wam szczerze, nie ma. Dalej, kolejna rzecz, zmiana na przykład tutaj kąta załamania sens-, kursora, nie sensora. Także te ruchy mogą być bardziej płaskie lub też bardziej tutaj wypukłe, że tak powiem. Zmiana częstotliwości od stu dwudziestu pięciu do tysiąca herców, także plusik za to. Również możemy sobie tutaj włączyć przyspieszenie do pięćdziesięciu G, z tego co wyczytałem, taka możliwość istnieje. Teraz sprawdzimy sobie częstotliwość myszki. Ustawiona jest ona na tysiąc herców. dziewięć osiem trzy, dziewięć dziewięć dziewięć, dziewięćset osiemdziesiąt, także wszystko jak najbardziej w porządku. I w końcu test na interpolację, ustawienia C P I tysiąc pięćset pięćdziesiąt, zobaczmy. Tutaj nie ma żadnych problemów z tego co widzę. Żadne piksele nie są nadbudowane. Zobaczmy. I ustawienia jeszcze cztery tysiące.
Tutaj wszystko również, jak widzę, jak należy. Ręka troszkę mi jeździ, ale przy takim C P I nic dziwnego. Także tutaj wszystko jak najbardziej w porządku.
Czas na kilka słów podsumowania. Ode mnie lecą dwa znaczki, rekomendacja i jakość. Cena tej myszki ustawiona na około dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. Moim zdaniem adekwatna w porównaniu do jakości wykonania, jak i również samej tutaj funkcjonalności produktu. Linka do porównywarki znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam, bo wiadomo, że w momencie, kiedy będziecie ten film oglądali, niekoniecznie ta cena musi się zgadzać z tą, którą podaję w filmie. Jeżeli chodzi o plusy tej myszki, jakość wykonania naprawdę bardzo dobra, dobrej jakości materiały. Po bokach mamy te gumowe pady, które naprawdę sprawiają, że myszkę trzymam bardzo pewnie w dłoni. Cała górna powierzchnia jest zresztą też gumowana, antypoślizgowa. Mamy dołączony soft, dzięki któremu możemy programować makra, przypisywać pod poszczególne przyciski. Również możemy przypisać sobie przyciski multimedialne, czy też na przykład z klawiatury, gdybyście chcieli. Zmiana oświetlenia, zmiana częstotliwości, zmiana C P I. Tutaj możemy sobie płynnie regulować od pięćdziesięciu do sześciu tysięcy pięciuset. Natomiast minus za to, że możemy tylko ustawić sobie dwa profile, które możemy zmieniać w biegu na tej myszce. Tutaj przydałyby się co najmniej kolejne dwa lub trzy. Tak jest przynajmniej moje zdanie. Dalej, główny atut tej myszki to sensor, naprawdę bardzo precyzyjny i tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Same przyciski mają wytrzymać na trzydzieści milionów kliknięć, natomiast jak to będzie w rzeczywistości, tego dzisiaj Wam nie jestem w stanie powiedzieć. Także tak to wygląda. Ode mnie tak naprawdę na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. Jak mówię, linka znajdziecie do myszki w opisie tego filmiku. Również poproszę Was o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!